Cóż, mogę innego rzec. Dziwię, że tutaj jeszcze jesteście w ogóle. Ktoś to w ogóle obejrzy. Zobaczymy. Przed wami horror. W sumie to miało już wyjść w Halloween. Ale jest ponad 9, no w sumie 9-dniowe opóźnienie. Więc <laughs> no w sumie 8, 9, jak to liczy. Amnesia, The Bunker. Ciekawy horrorek. <laughs> Tam co innego to było za darmo na Epiku. Ale wracając, tutaj mogę to kontynuować, bo to wcześniej próbowałem, miałem podejścia, się dźwięk knocił, ale to już tam idziemy, nie przedłużamy. Oczywiście tutaj, na normalnym, także inaczej. Podpowiedzi niech będą, bo tej gry w sumie nie znam. Napisy niech będą, wibracje też będą, dobra. No. I startujemy. Jest. No co, będziemy zamknięci w bunkrze w czasie I wojny światowej. Nie wiem co gorsze. Ała! Jeszcze się. Ale wiem, że jedna osoba przybyła. Więc chyba ten kanał jakoś żyje. To jest gorzej, mam tutaj z tą punktualnością niż Willy Extreme. Więc czas znów wrzucić 4 odcinki i zniknąć na 2 lata. Zniknąć na 2 lata znowu. Znów sobie poczekacie. Minecraft na modach zostanie dokończony? Nie wiem, pewnie na nowym świecie. Zaczniemy znowu i znów nie skończymy. Jak zawsze. No. Znów nagrywam, bo mi się nudzi, nie mam co robić, to chociaż wy będziecie mieć co oglądać. To survive this war, you will need two things. First, a basic set of skills. Second, the good goddamn sense to whatever necessary. I can teach you the first. The second is up to you. Może ciąć lekko, ale... Aha, pierwsza wojna się... Gdzie mam broń? A, spoko. A, jednak mam. Nie, brak naboi. Jeszcze lepiej. Dobra. Dobra, idziemy. To pan głowy urwał. Szkoda, że tylko mamy 3 naboje. Także witamy w środku piekła. W okopach pierwszej wojny.
Potężna cegła. Ja gdzie się akurat znajdujemy, czy gdzieś pod Verdun, czy jak? Już za mundur, może 1916. Oj. Helmuty. Pokaż się na... Oj, i już. Koniec. Uj. Dobrze wam, dobra. Idziemy dalej. No idziemy. No, skąd tutaj, no. No, dostaliśmy lekko. To tylko draśnięcie. Ło! Prawda? Tu co apteczka leży? No dobra, kliknij tam. Nie wiem, tak jak z dwóch mat stworzyć puszkę jeszcze na bandaż. Zatem no. Musimy się poczołgać. Jak zawsze. Granaty. Achtung, granata! A nie, to nie ten kraj. Nie wiem, jak po francusku jest. To idziemy dalej. Dzień dobry. Jesteśmy we francuskich okopach. Ach, jeszcze przeżytek rewolwery. Idziemy. Tak strzelam, bo wiem, co mniej więcej będzie. Oj. Dobra, wskakujemy.
Oho! No, a cóż to? A, gazują okopy. No właśnie. Pierwsza wojna światowa, gaz, okopy, walka na bagnety. Przyjdź mi na pomóż, a nie. Oni to zakazują zaraz.
Get this out fast, fast! There's no dying on me, Henri. We make it out of this hell together.
Tak, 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 tak.
Follow me. We're nearly there. <laughs> Beat that roll, my friend.
There you have it, huh?
Ah! Fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie.
Nie, że mam tylko rewolwer. Bez naboi. Nie będę wam mówił tego łamańca językowego, nie ma mowy. Ledwo co po polsku mówię. Dzień dobry. Wielka dziura, ciekawe co tu się stało. Ale w sumie może jakaś grota.
Here, drink this. Then I'm going to get you out of here.
26 pułk. Bo na mundurach francuskich z reguły liczba, która była, to była liczba numer pułku, znaczy się, a nie liczba, numer pułku po prostu. Tak samo na mundurach niemieckich na pagonach.
My leg.
Bierzemy starego na plecy.
I'll get you back to safety. Just hold on to me.
Idziemy. Ziemia niczyja. Oż. Moździerze. Na dwóch żołnierzy. Ała. No i koniec. <laughs> Koniec gry, napisy końcowe.
You are now on your own. Learn, adapt, experiment and survive. Jesteś na swoim. Ucz się, adaptuj się, eksperymentuj i przeżyj. O, stary się budzi. Dzień dobry. Wstajemy. Pobudka. No. Także witamy w bunkrze. Soldat Clement treatment following events of 9 July. Personal effects held in the storage locker. But it remains in weak coma state. We respond to stimuli, but only for brief periods of time. Personal memory events, had trouble recalling even his own name, most likely due to severity of head trauma. We continue to monitor if status does not improve in a week's time. Recommend to transfer to the set and maintain. Nie wiem, nie przeczytam tego. To jest jakiś ośrodek psychiatryczny, coś takiego, czy albo szpitalny. For neurological test, no to szpital po prostu neurologiczny. Podpisane doktor Josiński. Josiński. Nie wiem, dziwne te imiona, nazwiska, znaczy się. O, mogę wziąć ołówek. I przyjaciel. No chyba szczury tu się zalęgły. Chociaż dziura jak dla kota. Właśnie. A propos. W czasie pierwszej wojny światowej. To jest...
9th of July, 1700 hours.
Nie czytaj. I'm in state of agony in my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I have done, this thing. No, wracając. Szczury w czasie pierwszej wojny światowej były grube, ogólnie były duże i tłuste jak koty. To jest akurat... I często podgryzały trupy żołnierzy. No i nawet śpiących żołnierzy trafiły skubnąć. Oj.
Żeberka. Ej. Jezu, aż się człowiek... Co tu się... Dzień dobry. No, szczury były duże. Dosłownie jak grube koty. I podgryzały często żołnierzy, którzy spali oraz, no, jadły, miały dużo pożywienia. O, właśnie takie coś. Widać, że tutaj szczury się zalęgły. Właśnie podgryzały też, a i miały ostatki pożywienia na polu, na ziemi niczyj, jak i w kostnicach okopowych w postaci trupów. Jedzonko.
Is someone there?
No, dzień dobry.
Thought I was the last one. We're trapped down here. The rat fucking officers ran and blew the exit behind them. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off. Please. I want to die at the hands of a border soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it.
Niby francuski, a jednak niby francuski bunkier jednak po angielsku.
Please.
Tak, ja to wszystko muszę myszką robić. Oj, tak. Mogę cię stąd dokończyć? Jakby? Czy cutscenka musi być? A! No bon appetit! Co to było za zdjęcie? Muszę wam też pokazać. Takie coś to było. Tak więc no. To jest horror w ogóle. No i generator siadł. Myślę, że coś było, żeby to zdupić jakby. Właśnie, sekundę. No, a oczywiście beczka z winem, a z czym innym.
Viva la France. Mam nadzieję, że to chociaż tutaj ślimaków nie serwowali, ani żabich łódek. Tak stereotypowo jadę. Okej. Pasita. A to jest. Okej, czyli żołnierze mają za tym. Za nieśmiertelnikami swoje kody do szafki. Przyda się, przyda się. To co? Rats and burn corpses. O, właśnie o tym, czym mówiłem. Żeby szczury nie miały zbytniego pożywienia, właśnie palono też ciała, jak tutaj widać. Tam widzieliśmy te spalone ciała. Nie do końca się spaliły, jak widać. No, także szczury mutanty. Chłop się wykrwawił. Napełniamy, napełniamy. Jeszcze gdzieś jakiś jeden powinien być. Order Element, The Beast Hunts in the Dark. Czyli światło jest naszą nadzieją.
I światło jest naszą jedyną nadzieją. Okej. Czyli generator fuel is extremely flammable. Czyli jest łatwopalny. Okej. Czyli mokry sen każdego piromana. O żołnierzu. 3, 4, 2, 4. Się zapisało jeszcze, bo tu mówię na głos, Jezu. To jest jeszcze właśnie. Paliwo. Dobra. Teraz uzupełnimy sobie, żeby mieć pełny generator. Na około 40 minut mamy paliwa w generatorze. O Jezu. 3. 4. 2, 4, nie? Nie. Jestem upośledzony. 3, 9, 2, 4, właśnie. No. Szybko zobaczę, ile się nagrywa. Jeszcze się włączę OBS-a. Będzie 7 minut, dobra. Czyli to będzie koniec pierwszego odcinka jakby. Zaraz. Bo spotkamy się jeszcze z Mister Potworem. Czy on obok nas przebiegnie? Nie chciałbym tego strzelać jednak. O, do więzienia. O Jezu, oj. Elo. Koło nam pękło. Zamknięte, coś się nie możemy dostać. No, ten jak się dostaniemy. O, to jeszcze jest mały. Na te warunki. Jezus.
Nice is undangerous. Co słyszałem? Granaty. Apteczki. Naboje do rewolwerów. To. Krat, okej. Czyli do wszystkich. Musimy patrzeć za każdym trupem. Zapal mi to. No i tu kosz. Zapal jednak. I tak to miało wyjść. Coś biegło. To jest. Go to communication room. This is your portal. Good to you. Okej. Kolejny liścik. To raporty. No, w skrócie to są opisy, co się działo tutaj. Jak my żeśmy sobie byli w małej śpiączce. Co to jest? Chyba szczurek jakiś. Taki malutki. To jest pomieszczenie sierżanta. Okej. 39.
No, jak słyszycie, chodzi sobie. Także miło wrócić na YouTube'a. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Mówię, może z 4 odcinki i kończę znów karierę na 2 lata. Także ja wam życzę miłego wieczoru, miłego oglądania. Cześć.